Brawa, gratulacje. To jest piękny wtorek dla nas na Lysgaardbakken. Dziękujemy pięknie Państwu za uwagę.
Stanisław Snopek.
Sebastian Szczęsny, kłaniamy się w radosnych nastrojach. Do usłyszenia.
Właściwie pierwszą rozmowę, Kamil, powinnam zacząć od życzeń, bo dzisiaj jest Dzień Mężczyzny, więc wszystkiego najlepszego. Bardzo miły prezent sobie sprawiłeś.
Dziękuję, ale nie obchodzę.
Nie obchodzisz życzenia, mam nadzieję w każdym razie, że przyjmiesz. Bardzo dziękujemy my za to zwycięstwo podbudowujące dla kibiców, bo chwilę czekaliśmy na to, żeby biało-czerwoni wrócili na podium. Jak się czujesz po tym konkursie?
Czuję się bardzo dobrze, ale też e, mam świadomość tego, że jest po prostu bardzo wyrównana rywalizacja. No wczoraj minimalne błędy po prostu sprawiły, że e, mogłem być na podium, a równie dobrze no, skończyłem na siódmym miejscu, prawda? E, I też trochę szczęścia w tym wszystkim trzeba mieć. Ale poza tym dzisiaj dla mnie się wszystko dobrze poukładało i e, też mam świadomość tego, co zrobiłem.
Próbowałam